Ochota na życie. Nie musisz widzieć całych schodów, wystarczy, że zrobisz pierwszy krok. Czy wiesz, że wszystko, o czym marzysz, może się naprawdę wydarzyć? Nie w magiczny sposób, nie z dnia na dzień, ale może się wydarzyć naprawdę, jeśli tylko podejmiesz ten pierwszy krok. Jeśli zatrzymasz się na moment i powiesz: dziękuję, jestem wdzięczna. Nie za to, co już spełnione, co się stało, co jest na pewno, ale właśnie za to, co jest jeszcze kruche, niepewne, nieoswojone. Za mało, za brak, za puste dłonie, za to, że startujesz z niczym, ale z odwagą i sercem otwartym na przemianę. Za to, że jeszcze nie wiesz jak, ale chcesz się nauczyć. Wdzięczność za punkt wyjścia to jest położenie pierwszego kamienia pod most, który połączy to, gdzie jesteś, z tym, dokąd zmierzasz. To jak zapalenie małego światła w ciemnym tunelu. Nie widać końca, ale już wiadomo, że droga istnieje. Wdzięczność nie jest bierną akceptacją. Jest siłą, jest ruchem, jest wodą poruszającą zastygłą rzekę. Odpowietrza duszę, odtyka myśli, rozbudza serce. Jeśli w tobie tli się pragnienie, nawet takie, które jeszcze nie ma imienia, uciesz się nim. Za niewdzięczny, bo ono jest śladem życia, dowodem, że wciąż jesteś żywy od środka, że Bóg jeszcze do ciebie mówi. Myślę dziś z czułością o wszystkich moich pragnieniach, które pojawiają się po cichu, znienacka i niespodziewanie. O tych pomysłach, które nie dają mi spać, o projektach, które czekają w kolejce, o ideach, które są jak iskry, jeszcze nie ogień, ale już światło. Bywa, że pytam sama siebie, skąd ja wezmę czas na to wszystko, ale uczę się nie wpadać w lęk. Zamiast tego ćwiczę się we wdzięczności za to, że mam w sobie ruch, energię, puls, że życie we mnie się nie zatrzymało, że nie żyję w apatii, w zrezygnowaniu, że mam ochotę żyć. Wdzięczność za pragnienie to wdzięczność za duchową obecność, za to, że Bóg we mnie szepcze. Chcę więcej dla ciebie, Ewa. Nie zadowala, nie zadowalaj się byle czym, nie zatrzymuj się w połowie drogi. A może właśnie dziś jest ten dzień, by spojrzeć na swoje pragnienia nie jak na ciężar, ale jak na dar. Może one nie są przeszkodą, ale paliwem. Może to one chronią cię przed życiowym zastojem, wypaleniem i biernością. Może dziś chcę powiedzieć: dziękuję ci, Boże, że wciąż mam ochotę na życie, że jeszcze czegoś chcę, że nie wyłączyłam silnika. Wdzięczność może pojawić się naprawdę w wielu odsłonach w naszym życiu i wiele rzeczy, które dzieją się w naszym życiu, mogą być pretekstem do tego, że będziemy wdzięczni.